Powstała liga. W swoim zamyśle Liga Mistrzów, dziecięca jaworznicka, mm, która ma skupiać wszystkie kluby sportowe w mieście, wszystkie te, które w tym rozwoju dzieci i młodzieży uczestniczą, po to, żeby integrować dzieci, integrować same kluby, kadrę trenerską.
Świetna inicjatywa miasta, spotykamy się e, tutaj w bardzo licznym gronie.
Można zobaczyć, jak dany klub tutaj rozwija się z, z dziećmi.
Zawodnicy z, no, z uśmiechem na twarzy rywalizują w każdym meczu.
Poziom jest wysoki, e, drużyny grają, ogrywają się co miesiąc, także bardzo fajny turniej.
Na pewno, na pewno najważniejszą rzeczą jest, że te dzieci mogą się spotkać z różnych klubów, zobaczyć, jak to wygląda, rywalizacja na pewno.
Bo wtedy oni się rozwijają, my jako trenerzy też się rozwijamy, a najważniejsze jest jednak dziecko.
Być może dzięki takim turniejom doczekamy się reprezentanta Polski z Jaworzna. I cały czas czekam, już będę starszy, ale w was nadzieja, że takiego reprezentanta Polski się doczekamy. Jesteśmy na półmetku i z tej okazji troszkę niespodzianek dzisiaj podczas tego sobotniego piątego turnieju. A wielki finał siedemnastego czerwca na Stadionie Miejskim z dobrą oprawą, pracujemy nad nią bardzo mocno. Już teraz zapraszam mieszkańców, dzieci do udziału w finale Dziecięcej Ligi Mistrzów.